Tak, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten piękny, lipcowy, wakacyjny dzień. Wczoraj byliśmy wypocząć, byliśmy na basenach, na Gubałówce, zjedliśmy sobie pysznie, a dzisiaj już są nóżki wypoczęte, więc zaginamy. Plan jest chytry taki, idziemy Doliną Kościeliska. O. Mamy zamiar zaatakować Ciemniaka, który ma prawie dwa tysiące sto metrów, bez paru metrów. Yy, chuda turnia, może będzie po drodze, zobaczymy. Także chytry plan jest taki, wycieczka na osiem, dobrych osiem godzin. <laughs> Mam nadzieję, że damy radę. Tak to wygląda. Tam jest parę takich jeszcze szczytów, ale już nie wiem, czy nam czasu wystarczy na te czerwone wierchy, wszystkie cztery zaliczyć, ale chociaż ciemniaczka. To zawsze to jest powyżej dwóch tysięcy i już, już nas zadawala. Dobra, ruch jest duży. Mają być niby burze dzisiaj, ale może, może oszukują trochę z tymi burzami. Dobra, idziemy. Na razie, cześć. Tak, idziemy na Ciemniaka. A idzie ktoś. Nie jesteśmy sami. Idą ludzie. Tak, moi kochani, idziemy na tego Ciemniaka. Przed nami jeszcze chuda turń, ale do tego jeszcze mamy kawałek drogi. Tam się wspina moja ekipa. Ja tu się zawsze zatrzymuję, żeby chwilkę sobie popatrzeć i powiedzieć parę słów może. Ładnie jest. Tak jest. No to w górę. Idziemy. Tak, moi kochani, tamte czubate, oto to jest Giewont. A tu u góry, oto, to prawdopodobnie jest Ciemniak, aczkolwiek pewności nie mam, gdyż ostatnio się na Giewoncie parę razy pośliznąłem, pomyliłem i się okazało, że to w końcu jednak nie jest, kurde, Giewont, więc strzelam, że to Ciemniak, ale może nie, nie, nie Ciemniak. O, idą ludzie z góry. Kurde, tutaj to już na luzie z górki, cześć.
Cześć. Heja, cześć. O, się idzie z górki, to się już człowiek wesoło się morda cieszy. A ja pod górkę. Nie wiem ile jeszcze godzina, może dwie. Nie będę strzelał. Idę dalej. Tak, moi kochani, włażę do tego ciemniaka dalej twardo uparcie. Łazimy. Bo u mnie cała ekipa, cała rodzina wchodzi. Takie mam widoki. Nie wiem ile jestem, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset metrów, może tysiąc siedemset. Jeszcze do góry. Jeszcze zostało mi kilkaset metrów. Ale widoki, panorama jest super. Łazimy, moi kochani, łazimy. Obok mamy Giewont. Tutaj wydaje mi się, że jakiś przełom góry będzie. Muszę kawałek za nią zajrzeć, bo prawdopodobnie, że idzie burza, ale my stąd nie widzimy tego. Dopiero się okaże, jak tu kawałek wyjdę i odsłoni mi się widok na, na to, co się dzieje z drugiej strony góry. Tutaj ten, na którym ja włażę. Najwyżej będziemy musieli uciekać. Stąd spieprzać. Trudno, tyle znoju na darmo. No ale zobaczymy. Tu wygląda ładnie. Ładna pogoda. Super. Idę szybciej, żeby zobaczyć, ocenić sytuację. Nara. Ale tu przepaść jest. Ostro w dół. Grubo wygląda. Wolałem się tutaj nie pośliznąć. Chmury nas gonią. Coś ta burza, kurde, zbiera się czy się nie zbiera, sam już nie wiem. Jakby trochę na nas zaczęła nacierać. Ale tutaj zaraz mamy skok w bok. Szlak w bok, to może w razie czego to będziemy uciekać. Nara.
Tak, moi kochani, stoję sobie u, u podnóża Ciemniaka tak naprawdę. Mamy tu wysokość tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden metrów. Jestem na chudej przełączce. I teraz nie wiem, bo zaczyna kropić deszcz. I zapowiadają burzę i sami nie wiemy, czy będziemy szli dalej. Musimy się zastanowić, co zrobić. To jest trudne. Ale chyba pójdziemy. Widzę, że odwaga jest w zespole, także będziemy szturmować. Nara. Kochani, zostało mi jeszcze parę metrów. Tak myślę. Chociaż może być niespodzianka, ale z tyłu mam chmurę burzową. Sam nie wiem. Nie widzę, w którą stronę to idzie. Ale chyba naciera na nas. Lekkie były grzmoty. Szybko muszę zdobyć i spierniczam. Chyba stąd. Mało czasu, ogień. Nara. Kasia, daj spokój, już dalej nie idę. Umówmy się, że to jest tu. <laughs> Mam dość, kurde, tych zmyłek. Jak się, Kasia, czujesz na wysokości dwa kilometry sto metrów nad poziomem morza? Słowacja z tej strony. Tak. Bo tu jest granica. Tu jest granica, możesz się do Słowacji przejść. Tylko nie skacz. Ciemniak. dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć metrów, sześć metrów. Bym się o metr pomylił. Tak, moi kochani, tygryski wspięły się na Ciemniaka dwa tysiące dziewięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Nie ma tu niestety żadnej tabliczki, żeby to udowodnić, więc pokazujemy Wam panoramę Tatr, którą my widzimy stąd. I pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie.
Hej.
Hej! Pa, pa! Popatrzcie, jak to jest ładnie.
O, proszę. Dwa kilometry nad poziomem morza. Cztery godziny wspinaczki. To speedem, bo my jesteśmy koksy. Nara. Tak, moi kochani, wspiąłem się na ciemniaka. Ciemniak jak to ciemniak. Nie ma strzałki, nie ma nic. Po prostu musicie mi uwierzyć na słowo, że jestem na ciemniaku, że to jest dwa tysiące dziewięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Tam są jeszcze, żeby zrobić koronę trzech wierch, czerwonych wierchów, to musiałbym pójść tam. Niestety takie mam niebo i nie będziemy ryzykować, po prostu, po prostu spadamy stąd. Tam już widać, że jest pompa, a nam tutaj nad głowami cały czas w tę z powrotem taki jaki wir jest i krążą cały czas chmury nad nami, więc troszeczkę nie chcemy ryzykować, jesteśmy odpowiedzialnymi ludźmi i jedziemy po prostu na dół już. Spadamy. W każdym bądź razie tam tak jest na ciemniaku. Proszę bardzo, dosyć rozległy teren. Nie jest to jakiś czubek taki, jak w przypadku Kościelca czy yy, przykładowo Giewontu. Tam było dosyć mało miejsca. Tutaj mogę troszeczkę tak poskakać jak kozica. Zobaczcie sobie, jak tu wygląda. To jest ciemniak. Tu jest słupek Słowacji. Tu jest Słowacja, czyli w tą stronę mamy już Słowację. No i tutaj góry. Tam jest Giewont, jestem powyżej Giewontu. Giewont jest o to, to, to. To jest Giewont. Ła! Trzeba uważać. Roślinność rośnie, kozic nie ma. Ładne widoki przepiękne. Najbrzydszym widokiem to jest ta chmura. Tutaj. No ale dobra. Przyfuksiło nam się troszeczkę. Mieliśmy farta, bo te chmury krążyły nad nami. Bałem się, że yy, spompują nas. Ale jakoś się udało. Ciemniak. Yy, szczyt zdobyć nie jest trudno. Trzeba się nachodzić, wiadomo, idziemy w górę cały czas, w górę, ale nie jest jakiś tam ekstremalnie trudny, żadnych łańcuchów, żadnej wspinaczki jakiejś nie wiadomo jakiej. Po prostu mozolne wdrapywanie się na, na górę. Myślę, że w klapkach z Biedronki też można tutaj śmiało zdobyć tą górę. Ale widoki są fajne. Szkoda, że kurde ta chmura tutaj nas przepędza stąd. Pozdrawiam wszystkich na razie z ciemniaka. Reporter z depresji herbu Szalony Tygrys. Cześć.
Powiem wam, że jak sobie teraz tak idę z góry, to mam z jednej strony ciemną stronę mocy, a z drugą strony mam jasną stronę mocy. Wolę to jasną. Fajna jest jasna strona. Ciemna jest smutna i ponura i nas przeraża. Nie chcemy tam. Nie chcemy, żeby ona tu przyszła. Idź stąd, chmuro brzydka, przebrzydła. Takie słoneczko chcemy. Dobrze pójdzie, to się uda. <laughs> Chcę wam, moi kochani, pokazać, kurde, jak tu jest, kurde, w dół ostro. Siostro. Myślę, że znacznie byśmy sobie skrócili drogę, gdybyśmy skoczyli teraz tutaj na jakiś, kurde, rondel albo miskach takich do zjeżdżania na śniegu. Nie wiem, z pięćset metrów pewnie jest. Może więcej, ale taka sprawa. Tam Zakopane. Ja tu. Tam Słowacja i jasna strona mocy. Idziemy na jasną stronę mocy. A tu moja ekipa idzie. Tutaj żona, córeczka i syn już z przodu, czujka poszła. Teraz ja nagrywam reportaż, idę dalej. No tak, moi kochani, okazuje się, że jak się idzie z ciemniaka, to też można kozicę spotkać. Kozica jest, jakby wam pokazać, gdzieś tutaj. Tu gdzieś. Ciekawe, czy nas zaatakuje, czy da nam spokojnie przejść. Zaraz się okaże. Tu jest. Tu jest kozica. Tak, moi kochani, zobaczcie, jakie tu ja mam widoki w dół. Strach się bać. Teraz mamy dobre tempo, bo jest całkiem niezła droga, ale się zaraz skończy. Mamy znowu schody. Kosotrze-, kosodrzewina. W tym miejscu się za-, zastanawiałem, czy iść dalej, bo może być burza, ale jakoś przyfuksi-, przyfuksiło się nam. Mieliśmy farta. Idziemy, ale z tyłu jeszcze, jeszcze ludzie idą. Do doliny miałem całkiem niedawno jeszcze dwie godziny drogi. Myślę, że mam jeszcze półtorej dro-, godziny do, gości-, do Kościeliskiej.
Ale tu roślinność na tych wysokościach rośnie. Zobaczcie. Tam to nie jest pompka. Tam prawdopodobnie mają te chmury normalne. Takie byliśmy, mieliśmy takie same na Giewoncie, które tylko po prostu zasłaniają ob- obraz. <laughs> Obraz. Dźwięku nie zasłaniają obraz, tylko zasłaniają. No dobra, idę dalej. Tak, moi kochani, jak się jest w górach, to sporo rzeczy można zobaczyć pod górę albo z góry. Tutaj jest taka kreska. O, to, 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 to kreseczka. To jest, to jest Dolina Kościeliska. Ta długa, prosta taka. I tam zaraz jest parking i wejście do Tatrzańskiego Parku Narodowego, więc to jest nasz cel. My jesteśmy jeszcze jakieś sześćset siedemset metrów do góry. Ale mamy z górki. Zyskuję humor. Znaczy ja go właściwie nie straciłem, ale tak mi się jakby jeszcze bardziej radośnie, bo już coraz bliżej yy, doliny. Góry jednak to jest taka duża przestrzeń, że jak człowiek tak idzie, to naprawdę jak ktoś ma lęk przestrzeni dużej, no to może go załapać. A jak wiszą nad tobą takie groźne chmury, jakie wisiały nad nami dzisiaj, no to tym bardziej troszeczkę tak się chodzi nieprzyjemnie po górach, ale ten dreszczyk emocji też jest, kurde, czasem potrzebny. I go dzisiaj mieliśmy. Dostarczyłem go sobie i swojej rodzinie. Ale już niedaleko, zobaczcie, kurde, tutaj. O, tu jest taka skałka. Do tej skałki to już jest... Jak tu dojdziemy, to już będę dumny, będzie fajnie. A tam zaraz już kreseczka jest naszego szlaku. Także idziemy w dół. Tak, moi kochani, w drodze z Ciemniaka prawie już żeśmy zeszli z góry. Zostało nam tylko tutaj, zaraz już jest wyprostowana Dolina Kościeliska, już widzę e, praktycznie te strumyki, które tamtędy płyną. Tą dróżkę prawie że widać. Jesteśmy już troszeczkę zmęczeni faktycznie. O, proszę, tak to wygląda. Tutaj zostało nam może z piętnaście minut. I koniec naszej mordęgi. Fajnie dzisiaj było, dużo żeśmy zobaczyli. Mały stresik był także, bo ta burza nas goniła. O, tak to wygląda. O, tu muszę kawałek zejść. I takie coś widać.
Nogi bolą, kolana i stawy skokowe. Już mnie rozboleli. Ale już na szczęście końcówka. Taką drogą to się cały czas po kamieniach idzie. Ach, jak z Pałacu Kultury zejście. Tyle schodków. No już mnie nawet boli ręka od trzymania tego telefonu. Także o, proszę bardzo, tu są, tu są takie śliskie kamienie. Proszę bardzo. Na początku to jeszcze jest pikuś, a potem jak już się wraca, to już jest każdy zmęczony i trzeba bardzo uważać, żeby się kontuzji nie nabawić, bo się może noga omsknąć gdzieś niechcący. O, miejsce do odpoczynku. Na razie, cześć. Tak, moi kochani, to jest jeden z pierwszych odcinków, jaki musimy pokonać w drodze na Ciemniaka. <laughs> Potem jest tylko trudniej. Tak dla ułatwienia powiem. Moi kochani, jakimś cudem schodzę ze szlaku na Ciemniaka. Ten szlak zaczyna się w jakichś chaszczach. Wygląda, jakbyśmy szli normalnie na szaber, na jabłka do dziadka Jacka. Ale o, to jest mostek, który wprowadza nas na Dolinę Kościeliska. I tu proszę bardzo, żeby nie było, Ciemniak trzy czterdzieści pięć. Tędy. Grubo. Ale już mamy to za sobą. Tamtędy prosto idą leszcze na Ornak, na Ornak, bo oni tam po górach nie łażą, a my idziemy tu. I teraz wracamy sobie na hacjendę. Ja jesteśmy zmęczeni. Ja już mam dość. Pić mi się chce. Wypiję chyba z cztery piwa normalnie. Piwa cztery piwa wypiję. No dobra, nara. To jest koniec wycieczki mojej dzisiejszej. Wracamy do samochodu i idziemy odpoczywać. Na razie, cześć. Kochani, trafiłem normalnie do jadłodajni takiej tutaj. O, proszę bardzo. Na drodze, na szlaku w Dolinie Kościeliskiej i zaraz obok jak się skręca na Ciemniaka. Yy, trzy piwa proszę i frytki.
Kelner, dawać mi tu Gesslerową. Kurde, normalnie gdzie jest żarło i napitek? Ile ja mam czekać? Pytam się. Grzecznie kurwa się pytam. Kurde, kelner! Psia kostka, normalnie wyrolowali mnie. Chyba nikt nie przyjdzie, podejrzewam. Prawda jest taka, że schodzimy ostatni ze szlaku. Te tutaj parka leszczy to, to takie niedajdy tam przewracali się. Musiałem ich prawie że podnosić. Idę dalej, kurde, nie ma żarła, nie ma Gesslerowej, no to zapindalam, kurde, do zakapca. Heja! <laughs> Tak, moi kochani, wędruję od siedmiu i pół godziny. Przeszedli, przeszliśmy prawie piętnaście kilometrów i teraz na przewyższeniu kilometr do góry. I teraz wam coś pokażę normalnie. Patrzcie, co ja potrafię jeszcze zrobić. Jeszcze biegnę normalnie. Jeszcze normalnie biegnę. Tyle mam sił. Jeszcze normalnie Pokemona złapię zaraz. Chcę powiedzieć za jajca, złapię go za nogę <laughs> albo za ogon. Ja, proszę bardzo, tygrysek. Jaki jest normalnie wysportowany. Ja to mam normalnie siły niespożyte. Proszę, żeby nie było. Kościeliska? Kościeliska. Biegnę. Ha, ha, ha. Kurde. Jestem normalnie niewyżyty po tylu godzinach. Jeszcze jakiś chyba rąbnę jakiś szczyt. A nie wiem jeszcze jaki. Już może być ciemno. No dobra. Koniec nagrania. Na razie, cześć.